Młody naukowiec przeprowadził przerażający eksperyment na samym sobie i stał się niewidzialny. Zobaczmy, jak to wykorzystał i dlaczego wszystkie kobiety zaczęły się go bać. Naukowiec Sebastian Kane prowadzi eksperymenty na laboratoryjnych szczurach. Niestety nie wszystkie kończą się sukcesem. Mężczyzna opracował formułę niewidzialności, ale wciąż nie potrafi stworzyć serum, które by ten proces odwróciło. Nagle wpada na genialny pomysł i rzuca się do komputera. W środku nocy Sebastian dzwoni do swojej koleżanki Lindy, żeby pochwalić się, że w końcu odkrył formułę pozwalającą wrócić do widzialnej postaci. Chce natychmiast to przetestować. Jest z siebie bardzo dumny i marzy o Nagrodzie Nobla. Dociera do laboratorium, w którym trzymają wiele zwierząt doświadczalnych, w tym niewidzialną gorylicę o imieniu Izabel. Kolega Sebastiana, Matthew, podaje jej najnowsze serum. Zwierzę gryzie go i ucieka z klatki. Mężczyzna rusza za nią i przypadkowo przewraca Sebastiana. Naukowiec radzi partnerowi, żeby użył strzałki usypiającej. Wspólnie szukają Izabel i dzięki goglom termicznym udaje im się ją uśpić. Sebastian chce podać jej nowe serum. Linda dociera do laboratorium. Okazuje się, że kiedyś była z Sebastianem, ale zerwała z nim. Niewidzialna gorylica trafia na stół operacyjny. Naukowcy przygotowują się do eksperymentu. Główny bohater osobiście wstrzykuje jej cudowne serum i obserwuje, jak płynie w jej żyłach. Stopniowo zaczynają być widoczne jej narządy wewnętrzne. W tym samym czasie puls Izabel gwałtownie rośnie. Wkrótce dostaje zatrzymania akcji serca. Naukowcy używają defibrylatora, żeby ją przywrócić do życia. Gorylica znowu zaczyna oddychać i stopniowo staje się coraz bardziej widoczna. Krok po kroku wygląda jak zwyczajna, owłosiona małpa. Nowe serum naprawdę działa. Izabel wraca do swojej klatki. Naukowcy postanawiają uczcić sukces i idą do restauracji. Śmieją się i piją, ale z jakiegoś powodu Sebastian czuje smutek. Osiągnął swoje marzenie i nie widzi już przed sobą nowych celów. Na dodatek Linda już go nie kocha. Kobieta spotyka się teraz z jego najlepszym przyjacielem i współpracownikiem, Matthew, ale ukrywa to przed Sebastianem. Główny bohater wraca do laboratorium i patrzy na klatkę z niewidzialnym psem. Zastanawia się, jak to by było samemu stać się niewidzialnym. Niedługo potem Sebastian prowadzi prezentację na temat niewidzialności. Jednak nie zdradza, że udało mu się opracować serum przywracające widzialność, co mocno wkurza inwestorów. Sebastian tłumaczy, że eksperyment nie jest jeszcze zakończony. Chce przeprowadzić próbę na człowieku. I tym człowiekiem będzie on sam. Tak, to ekstremalnie niebezpieczne, ale uważa się za genialnego naukowca i jest gotów podjąć ryzyko. Bohater zdejmuje szlafrok, kładzie się na stole operacyjnym i wstrzykuje sobie serum niewidzialności. Najpierw nic się nie dzieje, ale wkrótce zaczyna się trząść. Krzyczy z bólu i stopniowo znika. Jego puls szaleje, a serce ledwo wytrzymuje. Linda ponownie sięga po defibrylator. Widzimy narządy wewnętrzne Sebastiana. Niedługo potem każdy organ i każda komórka stają się niewidzialne. Mężczyzna całkowicie znika i traci przytomność z szoku.
Po 17 godzinach snu Sebastian w końcu odzyskuje przytomność i żąda, żeby zgasić wszystkie światła. Problem w tym, że nie może zamknąć oczu. Dokładniej mówiąc, może je zamknąć, ale mimo to widzi wszystko, bo jego powieki są przezroczyste. Sebastian podchodzi do lustra. Nie odbija się w nim kompletnie nic. Dla zabawy bawi się z kolegami w chowanego. Jedynym sposobem, żeby go zobaczyć, jest użycie promieniowania podczerwonego. Żeby ułatwić życie innym naukowcom, zakłada na siebie koc. W całym laboratorium instalują kamery termiczne. Sara jako pierwsza ma nocny dyżur. Niedługo potem zasypia, a Sebastian cichutko wymyka się z pokoju. Wchodzi do laboratorium i rozpina jej bluzkę. Gdy kobieta się budzi, wpada w przerażenie. W laboratorium Sebastianowi podłączają zestaw czujników, które monitorują jego parametry życiowe. Po ich zdjęciu zakrada się do damskiej toalety, żeby podglądnąć koleżankę Janice. Kobieta zakłada w końcu gogle termiczne, żeby upewnić się, czy naprawdę jest sama. Tymczasem Linda analizuje próbkę krwi Sebastiana. Gdy jest zajęta, mężczyzna przesuwa jej puszkę coli, a potem zaczyna ją masować. Niewidzialny mężczyzna proponuje, żeby spędzili razem noc, ale Linda zdecydowanie odmawia. 3 dni później Sebastianowi podają serum mające przywrócić jego widzialność. Początkowo wszystko idzie zgodnie z planem. Mężczyzna stopniowo zaczyna się pojawiać. Jednak wkrótce zaczyna się dusić. Jego parametry życiowe osiągają krytyczne wartości, a on jest o krok od śmierci. W panice Sebastian zrywa się, atakuje asystentów i rzuca się na Lindę. Zespół z trudem przywraca go na stół operacyjny i udaje się go uratować. Jednak proces odwrócenia się nie powiódł. Jego ciało ponownie bardzo szybko staje się niewidzialne. Gdy Sebastian odzyskuje przytomność, Linda przekazuje mu druzgocącą wiadomość. Nowe serum nie jest kompatybilne z ludzkim DNA. Był o włos od śmierci i nadal jest niewidzialny. Zespół tworzy dla niego gumową maskę z ciekłego lateksu, wycinając otwory na oczy, nos i usta. Sebastian ogląda efekt końcowy w lustrze. Tymczasem Linda i Matthew desperacko próbują opracować formułę, która odwróci transformację, ale bez skutku. Sebastian staje się coraz bardziej nerwowy i agresywny. Jest niewidzialny już od 10 dni, a naukowcy wciąż nie potrafią znaleźć rozwiązania. Znudzonemu Sebastianowi w końcu udaje się wymknąć z laboratorium na świeże powietrze. Jeździ samochodem po mieście, strasząc po drodze dzieci. Po tym Sebastian wraca do swojego mieszkania. Patrząc przez okno, zauważa atrakcyjną sąsiadkę i postanawia wykorzystać swoją niewidzialność. Zdejmuje wszystkie ubrania. W tym czasie niczego nieświadoma sąsiadka bierze prysznic, gdy nagle słyszy dzwonek do drzwi. Otwiera, ale nikogo nie ma. Wracając do sypialni, zauważa, że jej lustro samo się przesuwa, a chwilę później coś rzuca ją na łóżko. Sebastian wykorzystuje swoją niewidzialność, by dopuścić się potwornej zbrodni. Linda przychodzi do mieszkania Sebastiana i znajduje jego maskę oraz ubrania. W pośpiechu wraca do laboratorium i rozdaje zespołowi pistolety z nabojami usypiającymi. Niedługo potem Sebastian wraca dobrowolnie do laboratorium.
Czuje, że inni naukowcy traktują go teraz jak królika doświadczalnego. Kolejna próba stworzenia serum przywracającego widzialność kończy się fiaskiem. Sebastian wpada w furię i wyładowuje swoją złość na Lindzie. Wieczorem główny bohater sabotuje system monitoringu i znowu ucieka z laboratorium. Zakrada się do mieszkania Lindy i widzi, że odwiedził ją Matthew. Sebastian w końcu odkrywa, że jego była kochanka jest teraz z jego najlepszym przyjacielem. Wściekły rozbija szybę, wraca do laboratorium i atakuje jednego z psów doświadczalnych. Później tej nocy Linda czuje, że ktoś ją obserwuje, więc w panice ucieka z mieszkania. Wraca do laboratorium, ale okazuje się, że Sebastian znowu zniknął. Linda informuje wszystkich, że nie ma wyjścia i musi zgłosić sprawę do komitetu finansującego ich badania. Wraz z Matthew jadą do prywatnej rezydencji doktora Kramera, żeby opowiedzieć mu o eksperymencie na Sebastianie. Tymczasem główny bohater potajemnie podsłuchuje rozmowę, zwabia Kramera do basenu i wpycha go do wody. Mężczyzna próbuje wypłynąć, ale Sebastian ciągnie go na dno. Następnego dnia Linda wraca do laboratorium i dowiaduje się, że doktor Kramer utonął w swoim basenie. Ona i Matthew chcą jechać do komitetu, ale z jakiegoś powodu tracą dostęp do windy i nie mogą opuścić budynku. Poza nimi w laboratorium są też asystenci Sara, Carter, Frank i Janice. Frank, genialny informatyk, szybko odkrywa, że został tylko jeden kod dostępu. Należy on do Sebastiana. Naukowcy uzbrajają się w pistolety z nabojami usypiającymi i gogle termiczne, żeby wytropić kłopotliwego, niewidzialnego człowieka. Jednak Sebastian jest o krok przed nimi i błyskawicznie atakuje Janice. Niedługo potem Linda i reszta ekipy znajdują jej ciało bez oznak życia. Zdają sobie sprawę, że szalony Sebastian zamierza ich wszystkich wyeliminować. Matthew i Carter szukają niewidzialnego człowieka, ale ten pierwszy atakuje, raniąc Cartera i rzucając się na Matthew. Sprytny naukowiec podnosi temperaturę w budynku, przez co nie da się wykryć Sebastiana za pomocą gogli termicznych. Matthew używa gaśnicy, żeby śledzić ruchy naukowca, ale Sebastianowi udaje się go powalić. Linda zjawia się w ostatniej chwili i ratuje Matthew. Sara i Frank znajdują rannego Cartera. Kobieta biegnie po apteczkę, ale Sebastian szybko ją dogania. Myśląc szybko, Sara wylewa krew z kilku worków na podłogę, próbując w ten sposób śledzić kroki szaleńca. Jeden z worków na chwilę ukazuje zarys Sebastiana, ale zanim Sara zdąży zareagować, ten powala ją na ziemię i ogłusza. Gdy reszta odnajduje dziewczynę, jest już martwa. Później Sebastian eliminuje Franka i poważnie rani Matthew. Sebastian zamyka Lindę i Matthew w jednym z laboratoriów i drastycznie obniża temperaturę. Następnie zakłada ubrania i gumową maskę, szykując się do ucieczki. Przed wyjściem konstruuje bombę z nitrogliceryny, chcąc wysadzić cały obiekt i zatrzeć ślady swoich zbrodni. Linda opatruje ranę Matthew, ale oboje powoli zamarzają. Nie poddając się, Linda wykorzystuje potężny magnes, żeby wydostać się z mroźnego pomieszczenia i wyciąga Matthew na zewnątrz. Dogania Sebastiana przy windzie i uderza go prowizorycznym miotaczem ognia, podpalając go. Mężczyzna zrywa maskę i ubrania, stając się całkowicie niewidzialnym.
Linda włącza alarm przeciwpożarowy, żeby móc śledzić ruchy Sebastiana dzięki spadającej wodzie, ale niewidzialny podkrada się i powala ją na ziemię. Matthew, który w ostatniej chwili odzyskuje siły, rzuca się jej na ratunek. Sebastian wciąż walczy, ale chybia ciosem i wpada na panel elektryczny, rażąc się prądem. Wstrząs na chwilę odsłania fragmenty jego ciała. Linda i Matthew są przekonani, że nie żyje. Dostrzegają bombę w laboratorium i uciekają do szybu windy. Chwilę później następuje eksplozja. Wybuch wyrzuca kabinę windy w górę, prawie miażdżąc Lindę i Matthew. Winda zacina się w szybie. Gdy próbują się wspiąć, nagle Sebastian wyskakuje z kabiny i chwyta Lindę. Oboje spadają na dach windy. W trakcie szarpaniny Linda odcina kabel, przez co Sebastian spada w ogniste czeluści poniżej. Niewidzialny człowiek wreszcie ginie. Linda i Matthew zostają uratowani przez ekipę ratunkową i wyprowadzeni z płonącego laboratorium.